Dzisiaj jest dwudziestego piątego maj, dziesięć minut po, po siedemnastej i to właśnie dzisiaj otwieramy drugą edycję festiwalu Miasto Poezji. Oczywiście takim ważnym momentem w tym festiwalu jest, jest wręczenie nagrody Kamień. W tym roku laureatką Kamienia jest Julia Hartwig. Ja pozwolę sobie przeczytać krótką laudację profesora Pawła Próchniaka. Julia Hartwig pisze wiersze mądre, uważne, dyskretne. Taki wiersz jest jak kamień. Jest nagrobną stelą. Trwa. A teraz może spróbujemy połączyć się z Julią Hartwig.
No bardzo dziękuję za odznaczenie, które jest dla mnie naprawdę po prostu symboliczne. To jest, ja no, powiem już tak troszkę się mówiąc o sobie, że, że dostałam dużo nagród, ale ta nagroda jest taką serdeczną nagrodą, czymś takim, co jest mi ogromnie bliskie. Także bardzo, bardzo dziękuję.